Hej, siemanko, ja jestem Dustu i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Otóż dzisiaj pokażę Wam, jak podjąć rejestrację elektroniczną do szkoły. A więc zaczynajmy. Na początku wchodzimy w naszą przeglądarkę i wpisujemy wulkano myślnik małopolska kropka p l. Wciskamy Enter i pokazuje nam się pierwszy link. Właśnie w ten klikamy i jesteśmy na głównej stronie, gdzie mamy się rejestrować. Na początku klikamy u góry zgłoś kandydaturę, wpisujemy PESEL i dajemy dalej. Gdy już podaliśmy PESEL, teraz przyszedł czas na pierwszy krok i jest to właśnie dane osobowe nasze. Więc teraz wpisujemy imię i nazwisko, wszystko trzeba poprawnie wpisać. Otóż już PESEL mamy, datę urodzenia też już nam od razu wczytano. To teraz wszystko wypełniamy po kolei, tak aby było poprawne. Od razu można dać kopiuj adres tego samego. Następnym krokiem jest właśnie dane rodziców. Tu mamy matkę opiekunkę prawną oraz ojca opiekuna prawnego. Wypełniamy tak samo, ale poprzednio, jeżeli zrobiłeś kopiuj adres, y, tej osoby, możesz teraz dać tak samo kopiuj i od razu ci wszystkie te dane wkleją do tych pustych miejsc. Pamiętaj, aby wszystkie dane były poprawne. Yy, pomyłki, to później możesz je poprawić łatwo. Ostatnim krokiem właśnie są nasze preferencje, czyli no, nasze szkoły. Jak widzicie, ja mam już wybraną szkołę, ale jeszcze nie wiem, bo to jeszcze jest czas. Ale co tu dużo mówić. Najpierw wybierajcie, gdzie ona jest, ta szkoła. Później wybieracie, co, yy, o jakim kierunku, a później jeżeli ma jakieś na przykład rozszerzenia, na przykład angielski czy coś, to wybieracie to. Max można chyba zgłosić, czy wybrać, czy... I to tyle, jeżeli chodziło o taki krótki poradnik oraz ja-, jak to wszystko wypełniać. Myślę, że pomogłem. W sumie chyba trochę pomogłem. W sumie to ja nie wiem. Jeżeli już zgłosiłeś się oraz wszystko zrobiłeś, to te później wyświetli Ci się, y, hasło, które będziesz musiał wpisać oraz login. Pamiętaj, aby login zapisać sobie na kartce, bo często one są skomplikowane, a jeżeli zapomnisz, to później nie będziesz mógł się zalogować na tę stronę. Także później możesz wydrukować swój wniosek i chyba zanieść do szkoły, nie? I to tyle. Powodzenia, trzymajcie się, cześć!